Uczeń przedstawia czynności życiowe protistów, czyli rozmnażanie i osmoregulację, wykazuje związek budowy protistów ze środowiskiem i trybem ich życia, tutaj skupimy się na obecności wodniczek tętniących, oraz jeszcze analizuje na podstawie schematów przebieg cykli rozwojowych protistów i rozróżnia poszczególne fazy jądrowe. Resztę czynności życiowych oraz związków budowy ze środowiskiem i trybem życia omawiałam w poprzednim filmie, link macie u góry. I dzisiejszą gwiazdą będzie pantofelek, jednokomórkowiec należący do orzęsków. Przejdźmy do budowy komórki pantofelka. No to najprościej zacząć, że jest ona wypełniona cytozolem. A błona komórkowa jest specyficzna, ponieważ jest to pellikula. Mamy tutaj cytostom i cytopygę, czyli niby gębę i niby odbyt, miejsce endo- i egzocytozy. Dobra. Oczywiście w komórce są również substancje zapasowe, mamy wodniczki pokarmowe i to, co jest też istotne, to to, że mamy aparat jądrowy składający się z dwóch jąder, z makronukleusa i mikronukleusa. Makronukleus to inaczej jądro wegetatywne, ono odpowiada za ekspresję genów i regulację procesów komórkowych, może być nawet poliploidalne. No i posiada też bardzo wiele jąderek. Mikronukleus z kolei jest określany jako jądro generatywne, jest wyciszone transkrypcyjne i tak naprawdę ma rolę dopiero w koniugacji. Do tego wszystkiego mamy jeszcze wodniczki tętniące, o nich sobie jeszcze trochę dzisiaj opowiemy. Najpierw przejdźmy do tego, czym w ogóle jest osmoregulacja. Osmoregulacja to są procesy, które mają na celu regulację ciśnienia osmotycznego płynów ustrojowych. No w przypadku jednokomórkowców po prostu płynu komórkowego. I tutaj będziemy to regulować chociażby poprzez kontrolowanie poziomu wody, a więc wypływ i odpływ wody z komórki. I z osmoregulacją ściśle powiązane jest też hasło osmoza. To była dyfuzja rozpuszczalnika przez membranę półprzepuszczalną rozdzielającą dwa roztwory o różnym stężeniu. W przypadku osmozy mówiliśmy sobie o roztworach hipertonicznych, izotonicznych i hipotonicznych. Przy hipertonicznym mieliśmy większe stężenie w roztworze niż w komórce, stąd woda uciekała z komórki do roztworu. Przy izotonicznym mieliśmy wyrównane stężenia, stąd woda przepływała w jedną i w drugą stronę, a przy hipotonicznym stężenie w komórce było wyższe, stąd woda cały czas napływała do komórki. Tak jak z dmuchiwaniem powietrza do balonu, tak komórka, którą jest cały czas wpompowywana woda, będzie rosła, rosła i pęka. Stąd dobrze, jeżeli komórka potrafi zabezpieczyć się przed właśnie nadmiernym napływem wody do niej, na przykład posiadając ściany komórkowe albo inne do tego służące struktury. Ale teraz po co my sobie to wszystko przypominamy?
Bo niektóre orzęski, w tym pantofelki, będą żyły w wodach słodkich, chociażby w takiej kałuży. No i w tej kałuży one będą miały wyższe stężenie soli i tak dalej względem środowiska, stąd możemy powiedzieć, że żyją w roztworze hipotonicznym, a więc w tym, kiedy woda stale napływa do komórki, grożąc jej eksplozją. Tylko że pantofelek wcale nie chce zakończyć swojego żywota i eksplodować. Po to są jemu wodniczki tętniące, które stale będą pulsować i wypompywać nadmiar wody. I tu możemy sobie zobaczyć pracę właśnie takich wodniczek tętniących. Oglądamy sobie teraz pantofelka, który jest w trakcie podziału. Cały czas śledzimy tą samą komórkę. Widzimy, że zaczyna się tworzyć bruzda i komórka stara się podzielić na pół. Jest to podział poprzeczny. W przypadku eugleny mielibyśmy podział podłużny. Bardzo ładnie widać też pracę rzęsek. I komórka jest coraz już bliżej celu. Niedługo będziemy mieli dwa osobniki potomne. I już prawie. I mamy dwie komórki, każda o połowę wielkości normalnej. I rozmnażanie ogólnie jest ok, zwiększamy liczbę osobników, natomiast w takim przypadku właśnie rozmnażania bezpłciowego nie mamy zwiększenia różnorodności genetycznej, bo nie ma tej rekombinacji materiału genetycznego. Stąd warto znaleźć jakiś proces płciowy, który by nam w tym pomógł, na przykład koniugację. I oto mamy bezwstydnie koniugujące pantofelki, wymieniające i mieszające swoje materiały genetyczne. Pantofelki posiadają aparat jądrowy, na który składa się makronukleus i mikronukleus. Oczywiście warto jest mieć się jeszcze z kim koniugować, stąd potrzebne są nam w sumie dwa pantofelki. Każdy posiada jeden makronukleus i jeden mikronukleus, z czego mikronukleus jest diploidalny. Makronukleus to trochę inna historia, pomijamy. Te pantofelki będą musiały się teraz połączyć na tyle, aby bez problemu mogło dochodzić między nimi do transferu genów. Co istotne, zaczyna nam również degenerować makronukleus. No i jak już mamy tylko mikronukleus, to możemy przeprowadzić mejozę. Mejoza oczywiście będzie zachodziła zarówno u jednego, jak i drugiego pantofelka i co istotne, w trakcie mejozy mamy do czynienia z crossing, stąd jądra potomne będą się wszystkie od siebie różniły, dlatego właśnie ja zastosowałam tu oznaczenia liter od A do H, aby pokazać, że każde jądro jest inne. W efekcie końcowym mejozy powstały nam po 4 różne jądra haploidalne w każdym pantofelku. No tylko, że my aż 4 nie potrzebujemy, a tylko jedno haploidalne jądro w każdym pantofelku.
Stąd pozostałe będą degenerować. Te, które się ostały, ulegają mitozie. Gdy już mamy po dwa haploidalne jądra w każdej z komórek, możemy się powymieniać swoim materiałem, czyli jądro A zostanie u jednego pantofelka, ale drugie możemy przekazać kompanowi, tak samo z jądrem E, czemu by się nie zamienić. Jak już się wymieniliśmy jądrami, to możemy się już rozłączyć. Nasze jądra mogą się oczywiście połączyć, czyli mamy do czynienia z kariogamią.
Łączy.
W ten sposób w każdej z komórek mamy po jednym jądrze diploidalnym.
W ten ale
My chcemy mieć w końcu aparat jądrowy, który składał się z dwóch jąder. Stąd potrzebujemy zastosować mitozę.
wstanę.
Są dwa jądra diploidalne i każdy z nich będzie się mogło przekształcić jedno w makronukleus, drugie w mikronukleus i w ten sposób zakończyliśmy już koniugację pantofelków. Można by powiedzieć, że jeżeli chodzi o pantofelka, to na dzisiaj to będzie tyle. Teraz przejdziemy sobie już do przemian faz jądrowych. Jest to nic innego jak po prostu regularne następowanie po sobie fazy haploidalnej i diploidalnej. Taki schemat, powiedzmy w bardziej rozbudowanej wersji, omawiałam już w innym filmie, do którego macie link w górnym rogu ekranu. Natomiast dziś skupimy się na bardziej uproszczonej wersji tego diagramu. Czyli komórka haploidalna to inaczej komórka w haplofazie, a diploidalna w diplofazie. Jeżeli będziemy mieli połączenie dwóch komórek haploidalnych, to czyli mamy zapłodnienie, powstaje nam komórka diploidalna. A diploidalna może ulegać mejozie i wtedy powstaną komórki haploidalne. I w ten sposób mamy właśnie tą przemianę faz jądrowych jedna po drugiej. Związane jest z tym hasło postać troficzna, czyli taka postać haplo- lub diploidalna, która jest zdolna do wykonywania pełni funkcji życiowych, takich jak odżywianie, wzrost i rozwój. Jeśli dla danego organizmu jego postać troficzna będzie występowała w haplofazie, no to będzie to haplont. Jeśli natomiast będziemy mieli taką postać w diplofazie, no to powiemy, że jest to diplont. Przeanalizujmy to sobie na przykładzie człowieka. Dojrzały ludzki organizm jest zbudowany z diploidalnych komórek. W takiej postaci możemy jeść, spać, cieszyć się życiem, wykonując resztę czynności życiowych. Z kolei nasza haploidalna komórka, czyli gameta, na przykład plemnik, choć ma bardzo ważne zadanie, jest tylko plemnikiem. Jak myślisz, człowiek będzie w takim razie haplontem czy diplontem? I oczywiście, że diplontem mamy przewagę fazy diploidalnej w naszym życiu. Zastanówmy się teraz nad tym, kiedy powstają nasze gamety. To jest taki cykl rozwojowy, który można by odnieść chociażby do człowieka. Mamy zygotę, pierwszą komórkę naszego organizmu, diploidalną. Z niej rozwija się cała diploidalna postać troficzna, czyli taki ludek. I teraz część jego komórek, część naszych komórek może ulegać mejozie, w wyniku której powstaną gamety. Te gamety mogą się z sobą łączyć, plemniki i komórki jajowe. Wtedy mamy do czynienia z zapłodnieniem, czyli rodzajem gamii. No i powstaje zygota.
I widzimy wyraźnie, że mejoza będzie zachodziła przed gamią. A jeśli coś jest przed, to jest pre. Więc mejoza, która jest w naszym cyklu rozwojowym, to mejoza pregamiczna. Mejoza zachodząca przed gamią, przed łączeniem się komórek, przed zapłodnieniem. I taka sytuacja jest ogólnie normalna dla komórek diploidalnych. Natomiast nie tylko komórki diploidalne chcą się rozmnażać i przeprowadzać mejozę, tylko że komórka haploidalna nie może przeprowadzić mejozy. I tu się pojawia problem. Mamy sobie takiego chociażby jednokomórkowca, który jest haplontem i chciałby się rozmnażać płciowo. Do tego musi dojść do zapłodnienia i do powstania diploidalnej komórki, zygoty. No ale ten organizm musi jakoś wytwarzać gamety. I w tym wypadku cały organizm będzie się zmieniać w gametę. Wyobraźcie sobie, jakby to wyglądało u nas. Chcecie mieć dzieci? Musicie stać się plemnikiem albo komórką jajową. Na szczęście u nas tak nie jest, ale zobaczmy, jak wygląda cykl rozwojowy takich haploidalnych organizmów, które zmieniają swoją postać w gamety. No to dobra, mamy haploidalną postać troficzną. Część będzie przekształcana w gamety i te gamety mogą się z sobą łączyć, dojdzie do gamii, zapłodnienia. No i powstaje nam zygota. No i teraz mamy diploidalną zygotę, ale my chcemy mieć haploidalną postać troficzną. Stąd będziemy przeprowadzać mejozę i z jednej zygoty powstaną cztery haploidalne postacie troficzne. I popatrzcie, najpierw mamy gamię, a później mamy mejozę, a więc mejoza jest po gamii. A jak jest po gamii, to jest to mejoza postgamiczna. Mejoza, która występuje po zapłodnieniu komórki. A więc wiemy już, jak wygląda cykl rozwojowy z mejozą postgamiczną, czyli ten u komórek haploidalnych, z mejozą pregamiczną u diplontów, ale mamy coś takiego jeszcze, co się nazywa przemiana pokoleń, czyli cykl rozwojowy z mejozą pośrednią. Przemiana pokoleń to nic innego jak po prostu regularne następowanie po sobie pokolenia rozmnażającego się za pomocą gamet, czyli gametofitu, i pokolenia rozmnażającego się za pomocą mejospor, czyli sporofitu. Będziemy mieli pokolenie rozmnażające się płciowo, czyli gametofit, i bezpłciowo, czyli sporofit. Na sporoficie znajdują się sporangia, w których powstają spory, konkretnie mejospory. Inna nazwa na sporangia to również zarodnie. Mejospory to po prostu zarodniki. No to skoro będziemy mieli mejospora, więc zachodzi mejoza, no to sporofit musi być diploidalny, no bo haploidalny mejozy by nie przeprowadził. No i później z takich mejospor, które już będą haploidalne, kiełkują gametofity. A więc siłą rzeczy gametofit jest haploidalny. Sporofit diploidalny, przeprowadzana jest mejoza. Gametofit haploidalny powstaje z haploidalnych mejospor. Dobra. Na gametoficie będą powstawały gametangia.
W gametangiach powstają gamety. I z tych gamet, jak one się połączą, dojdzie do zapłodnienia, wykiełkuje nam sporofit. Haploidalne gametofity produkują gamety. Jeżeli dojdzie do połączenia tych gamet, czyli do zapłodnienia, to będzie mógł z zygoty wykiełkować diploidalny sporofit. W jego zarodniach będzie dochodziło do mejozy i powstaną mejospory, z których będą kiełkować gametofity. I jeśli sobie popatrzycie uważnie, to zapłodnienie i mejoza są tak naprawdę pomiędzy jednym a drugim pokoleniem. Więc mamy tutaj coś pośredniego. I dlatego ta mejoza jest nazywana mejozą pośrednią. I jest ona charakterystyczna właśnie dla cykli rozwojowych z przemianą pokoleń. Widzicie teraz listownicę, a więc jedną z brunatnic, która jest dobrze przymocowana do podłoża i wygląda dosłownie majestatycznie na dnie zbiorników wodnych. Teraz listownica jest jednym z organizmów, którego cykl rozwojowy zaraz przeanalizujemy. Tutaj może zacznijmy sobie od tego, że mamy diploidalny sporofit, to co tam ładnie nam falowało w wodzie. I teraz w sporoficie będą znajdować się zarodnie, a w tych zarodniach komórki, które będą ulegać mejozie, a więc po prostu będą tworzyły nam zarodniki. Ok, czyli mamy komórkę macierzystą zarodników, ona ulega mejozie i powstaje nam mejospora, zarodnik. Te zarodniki są ruchliwe, dlatego tutaj dostały nam wici. Inaczej takie ruchliwe to nazywamy je też zoospory. Ok, z zarodników kiełkują gametofity. Będą osobno gametofity żeńskie produkujące komórki jajowe i osobno gametofity męskie produkujące plemniki. Jeśli dojdzie do połączenia plemnika z komórką jajową, czyli do zapłodnienia, to powstanie nam zygota. Z tej zygoty z kolei rozwinie się nam sporofit, a w tym sporoficie, jak już dojrzeje, powstaną zarodnie z komórkami macierzystymi zarodników. Na dziś to tyle. Pamiętajcie, aby zapoznać się z notatką na Blogspot i zostawić suba oraz lajka. Do zobaczenia na lekcji.